Jeśli pomagał w domu, wracał z treningów o czasie i nie wydał całej pensji na karbon, jak najbardziej zasługuje na prezent. A jeśli nie? Spokojnie. I tak mam listę rzeczy, które go uszczęśliwią bardziej niż nowe F T P. Jeśli nie chcesz zaliczyć wtopy prezentowej, zostań do końca tego materiału, bo tam podam Ci listę rzeczy, których nie warto kupować na prezent dla rowerzysty czy kolarza. Już wiemy, że nasz kolarz, kolarka zasługują na prezent. Przejdźmy do pisania wirtualnego listu do Świętego Mikołaja i punkt po punkcie Wam powiem, co mu się przyda, a czego absolutnie nie kupować, ale o tym na samym końcu tego materiału. Drogi Święty Mikołaju, proszę Cię o jeden czapeczkę pod kask lub buff. Czapeczka i buff. Tu bym dorzucił jeszcze skarpetki, ale o tym później. Czapeczka przydaje się podczas intensywnych treningów, długich wycieczek w upalne dni. Dzięki temu, jak jest zaprojektowana, pot przemieszcza się po strukturze materiału na daszek i ścieka nam przed linią twarzy, dzięki czemu nie mamy zapoconych oczu, no nie szczypią nas i możemy spokojnie kontynuować jazdę. Następnym elementem jest buff. Przydaje nam się w wieczną pogodę, gdzie musimy osłonić twarz, usta, aby nam zimne powietrze nie leciało do gardła czy do nozdrzy i żebyśmy się nie rozchorowali. A co do skarpetek, uwierzcie mi, że każdemu, kto jeździ na rowerze, przydadzą się skarpetki. Jakiej ilości by skarpetek nie miał, to każda następna para będzie strzałem w dziesiątkę. Dwa. Bidon. Bidon. Jest to element, z którego się ucieszy każdy kolarz, niezależnie czy jeździ na szosie, gravelu czy M T B. Jest to element, dzięki któremu może zabrać swój ulubiony napój, wodę, izotonik czy węglowodany ze sobą w podróż. Dzięki temu się nie odwodni i nie złapie kolarskiej bomby, a dzięki temu będzie mógł wrócić na czas do domu. A jeśli uda Ci się dobrać bidon do koloru jego ramy, będzie bardzo zaskoczony, bo jak wiadomo, estetyka na rowerze też jest ważna. Trzy. Oświetlenie do roweru. Oświetlenie. Nieważne jaką lampkę wybierzesz, czy okrągłą mocowaną na taką gumkę w uchwyt pod licznik, czy od razu z wbudowanym jakby uchw-, uchwytem do wkręcenia. Najważniejsze, aby była i była sprawna. Ja używam lampek i na ogniwa takie sze-, y, okrągłe, które się, wy-, się wymienia, można je oddzielnie ładować. Jak się jedno rozładuje, to podczas jazdy można założyć drugie i ona ciągle świeci, ewentualnie lampka ładowana na U S B, ale trzeba się upewnić, żeby ta lampka świeciła podczas ładowania, bo jak jedzie ktoś na bardzo długą wycieczkę, To taka lampka no, i świeci dwie trzy godziny max na y, maksymalnych no, obrotach. Dlatego jest bardzo ważne, aby można było jej używać podczas jazdy, gdy jest podłączona do powerbanka. Tak jak przednie lampki pomagają nam widzieć więcej, tak lampka tylnia pomaga nam, aby inni widzieli nas wcześniej. Czy wjedziemy w teren zacieniony, czy kierowcę, który jedzie za nami, oślepi słońce. Lampkę zawsze szybciej zauważy niż nas, bo jednak to jest element, który miga, rusza się, przemieszcza. Dlatego pamiętajcie, aby zadbać o to, żeby wasi bliscy zawsze jeździli ze światłami. I to przednimi, i tylnimi.
Cztery. Torbę rowerową, sakwa.
Torby rowerowe są różne. Na kierownicę, pod siodełko, na ramę. To, czego potrzebuje twój obdarowany, pewnie wyczujesz z rozmów, a jeśli nie, jaką byś nie kupił, nie kupiła, myślę, że obdarowany będzie ucieszony, bo tych toreb nigdy nie jest za wiele. Do każdego roweru pasują inne, ale są też i uniwersalne. Dlatego jeśli nie wiesz, co kupić, myślę, że torba będzie dobrym rozwiązaniem.
pięć. Elektryczną pompkę do roweru.
Elektryczne pompki rowerowe mogą uratować nie jeden wyjazd czy trening, dlatego jeśli chcesz, aby twój obdarowany zawsze wracał na czas i nie przeskrobał sobie u Mikołaja, aby nie dostać za rok rózgi, kup mu taką pompkę. Na pewno będzie zadowolony, a jeśli chcesz dowiedzieć się o nich więcej, na moim kanale jest test. Tu wyświetlę Ci miniaturkę, jak wygląda. Poszukaj, obejrzyj, a dowiesz się więcej.
sześć. Okulary fotochromatyczne.
Okulary fotochromatyczne jest to element, dzięki któremu nasze oczy nie są narażone na pył, kurz, wiatr, nie łzawią, nie czerwienieją się, a dzięki właściwościom takich okularów, czy jedziemy w lesie, czy na asfalcie, zawsze dostosowują się do natężenia słońca, jakie aktualnie jest na zewnątrz. Dzięki temu widzimy tak samo i na asfalcie, i w lesie. Nieważne, czy jedziemy w słońce, czy w zachmurzony dzień, czy w zaciemnionym lesie. Okulary same dostosowują poziom zaciemnienia do warunków, jakie panują na zewnątrz. Dlatego jeśli chcesz kupić prezent, powiedzmy już trochę droższy, okulary fotochromatyczne myślę, że będą dobrym rozwiązaniem. Można je już kupić od dwustu złotych do paru set, nawet do tysiąca i powyżej tysiąca złotych. Wszystko zależy od, od czasu reakcji takich okularów oraz rozpiętości przyciemniania. Czy są to okulary od zera do trzech, czy od jednego do czwórki. Naprawdę są różne. Wszystko kwestia indywidualna, dlatego jeśli wiesz, że twoja osoba, którą chcesz obdarować, nie ma takich okularów, a o nich myśli, myśli, że, myślę, że może to być strzał w dziesiątkę.
siedem. Komputerek rowerowy.
Komputer rowerowy. Jeśli osoba, którą chcesz obdarować, jeszcze takiego nie posiada, możesz rozważyć zakup. Ceny zaczynają się od dwustu do trzystu złotych do paru tysięcy za flagowe urządzenia Garmina. Ja korzystam z Garmina Edge pięćset trzydzieści. Jestem z niego zadowolony, jest to średnia półka cenowa. Ale najważniejsze, aby miał takie funkcje jak wgranie map, plików G P X, pokazywał podstawowe parametry treningowe. Jeśli osoba, którą chcesz obdarować, myśli o y, kolarstwie czy uprawianiu sportów rowerowych na trochę wyższym poziomie niż kręcenie się wokół komina, myślę, że zakup takiego urządzenia będzie dla niego strzałem w dziesiątkę.
Osiem. Radar tylni.
Radar rowerowy jest to element, który zwiększa nasze bezpieczeństwo i to zwiększa je bardzo mocno, bo dzięki niemu wiemy, co się dzieje za naszymi plecami. Ponieważ jadąc szybko, czy jadąc w wieczny dzień, nie zawsze wiemy, co tak naprawdę się za nimi znajduje, a taki radar pokazuje nam na naszym komputerku rowerowym to, co się aktualnie dzieje za nami, czy jakiś samochód się do nas zbliża. Myślę, że z czasem, czym dłużej go używamy, możemy też określić, czy zbliża się szybko, czy wolno, czy nas zauważył, czy nie. Myślę, że to jest bardzo indywidualna kwestia. Dlatego jeśli zależy Ci na bezpieczeństwie osoby, którą chcesz obdarować, myślę, że taki radar będzie strzałem w dziesiątkę, jeśli jeszcze nie posiada. Ceny zaczynają się od trzystu do czterystu złotych za chińskie urządzenie, do ponad tysiąca za urządzenia Garmina czy Wahoo. Dlatego tutaj rozpiętość cenowa jest bardzo duża. Myślę, że wszystkie te urządzenia działają podobnie. Jedyne różnice, jakie zauważyłem z opisów, to są w, go w trybie jakby działania, jak długo działają na baterii oraz tryby świecenia, a tak naprawdę ich najwie-, najważniejszą i naj, jakby funkcją, na której nam zależy, jest to, aby pokazywała nam, co się dzieje za naszymi plecami, a wszystkie one z testów, jakie oglądałem i czytałem, działają tak, jak powinny, czyli pokazują to, co się dzieje za nami.
Dziewiąty punkt, trenażer rowerowy.
Trenażer rowerowy. Jest to urządzenie, dzięki któremu osoba może trenować w domu, nie zważając na warunki pogodowe, jakie są na zewnątrz. Zbliża się zima, więc jeśli kiedyś twoja osoba, którą chcesz obdarować, wspominała, że chciałaby albo myślała o zakupie trenażera, myślę, że jest to dobry moment, aby na święta mu taki prezent sprawić. Na moim kanale jest test jednego trenażera ThinkRide X dwa Max. Yy, używam go już jakieś dwa i pół miesiąca, jestem z niego bardzo zadowolony. Można go kupić poniżej tysiąca złotych. Ale jeśli chcesz kupić mu coś, yy, jakby to powiedzieć, markowego, z gwarancją, żeby był pełen serwis w Europie, myślę, że urządzenie takie można już kupić gdzieś w okolicach dwóch tysięcy złotych, a osoba obdarowana na pewno będzie Ci to pamiętała do końca życia, bo będzie to na pewno strzał w dziesiątkę, bo jak ktoś myśli o trenowaniu kolarstwa szosowego, czy gravelowego, czy M T B, to, że może trenować w zimę, w domu, w ciepłych warunkach, Nie ma nic lepszego. Naprawdę, uwierz mi, nie ma nic lepszego, dlatego to jest lista moich prezentów, jakie chciałbym dostać i myślę, że każdy z nas chciałby to dostać na pewnym etapie swojej przygody rowerowej. A teraz przejdziemy do rzeczy, których na pewno nie warto kupować. Tak jak obiecałem, na koniec filmu powiem Wam o czterech rzeczach, których nie warto kupować, aby nie zaliczyć wtopy prezentowej. Jest to kask, są to buty, jest to koszulka i są to spodenki. Są to kwestie na tyle indywidualne, że każdą z tych rzeczy trzeba przymie- przymierzyć. Osoba, którą obdarujecie, może się okazać, że będzie czuć dyskomfort. Czy, czy to w kasku nawet najlepszego, renomowanego producenta może go gdzieś tam no, uwierać. Tak samo z butami. Jakiś czas temu chciałem kupić buty firmy D M T. Jest to naprawdę e, producent butów na wysokim poziomie. Ale jak je założyłem, okazało się, że są dla mnie za wąskie i rozmawiając ze sprzedawcą, dowiedziałem się, że ta firma szyje raczej na wąskie stopy i z moją stopą nie dobiorę żadnego modelu tej firmy. A jakbym dostał je w prezencie, bo o nich no marzę, nawet bym powiedział żonie, że chciałbym takie buty, by mi je kupiła, założyłbym i bym czuł dyskomfort. Dlatego y, takie rzeczy lepiej przymierzyć. Tak samo tu te koszulki. Ta koszulka jest w rozmiarze trzy X L, ta jest w rozmiarze pięć X L. I obie są na mnie dobre. Ja, mało tego, jakbym tą koszulkę kupił w rozmiarze pięć X L, to wyglądałbym jak w worku. A jakbym tą kupił trzy X L, to by mi się nie zapięła na brzuchu. Dlatego no ciuchy, kaski, buty to jest na tyle indywidualna sprawa, że lepiej tego nie kupować w prezencie dla osoby, którą chcemy obdarować, żeby no nie zaliczyć wtopy zakupowej. Dobra, mając już listę, co warto i czego nie warto kupować na prezent dla kolarza, rowerzysty, możemy przejść do meritum. Na tej liście znajdują się prezenty dla rowerzysty czy kolarza na każdym poziomie zaawansowania. Od upominków po już sprzęt do treningów, powiedzmy dla, dla osób, które amatorsko się ścigają, chcą poprawiać swoją formę tak, także w zimę, tak jak trenażer, czy jakieś komputery rowerowe i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że każdy tu znajdzie coś dla osoby najbliższej, którą chce obdarować, ale najważniejsza jest rozmowa i list do świętego Mikołaja. Pamiętajcie, aby poprosić osobę, którą chcecie obdarować, aby napisała list do świętego Mikołaja, a dużo Wam to ułatwi. Także ja się biorę za pakowanie prezentów dla moich najbliższych i na razie cześć.